W zadaniu dziesiątym dany jest ostrosłup prawidłowy, którego krawędzie podstawy mają długość 10 cm, a krawędzie boczne 13. W każdym z tych przykładów ściana boczna ostrosłupa jest trójkątem równoramiennym o podstawie 10 i ramieniu równym 13. W takim razie możemy to obliczyć z twierdzenia Pitagorasa. Obliczymy, jaką długość ma wysokość ściany bocznej. Czyli będziemy mieli 5 do potęgi drugiej dodać h do drugiej i to nam daje 13 do potęgi drugiej. 25 dodać h do drugiej jest równe 169. H do drugiej jest równe 169 minus 25, czyli h do drugiej będzie równe 144, zatem h jest równe 12 cm. I obliczmy od razu pole ściany bocznej. To będzie równe 1 druga razy 12 i razy 10. To jest równe 60 cm kwadratowych. Następnie przejdziemy do podpunktu A. Wiemy, że podstawą ostrosłupa jest kwadrat o boku długości 13 cm, czyli możemy obliczyć pole podstawy. Pole podstawy będzie równe 10 do potęgi drugiej, czyli daje nam to 100 cm kwadratowych. Pole boczne. Mamy 4 pola ścian bocznych, czyli to jest 4 razy 60. Mamy 240 cm kwadratowych. Zatem pole całkowite to będzie 100 dodać 240 i to nam daje 340 cm kwadratowych. W podpunkcie B podstawą ostrosłupa jest trójkąt równoboczny o boku długości 13, czyli pole podstawy to będzie 10 do potęgi drugiej pierwiastek z 3 przez 4. Mamy 100 pierwiastków z 3 przez 4, co nam daje 25 pierwiastków z 3 cm kwadratowe. Pole boczne to mamy 3 ściany boczne, czyli 3 razy 60, otrzymujemy 180 cm kwadratowych. I pole całkowite możemy tutaj zapisać to jako 25 pierwiastków z 3, dodać 180 i mamy centymetry kwadratowe. Natomiast w podpunkcie C mamy sześciokąt, czyli podstawą ostrosłupa jest sześciokąt foremny o boku długości 13 cm. Każdy sześciokąt foremny o boku długości A zbudowany jest z 6 trójkątów równobocznych o boku tej długości, czyli u nas to będzie to A. Pole podstawy mamy 6 ścian, czyli będziemy mieli w takim razie razy 10 do potęgi drugiej pierwiastek z 3 przez 4. Czwórkę, szóstkę możemy skrócić, mamy 3.
Razy 100 pierwiastków z 3 przez 2. Stówkę jeszcze tutaj mamy i 3 razy 100 i na 2 mamy 150 pierwiastków z 3 cm kwadratowe. Zatem pole całkowite to mamy 150 pierwiastków z 3 dodać nasze pole boczne. Czyli pole boczne będzie równe 6 razy 60, co nam da 360 cm kwadratowych. Zatem pole całkowite to mamy 150 pierwiastków z 3 plus 360 cm kwadratowych.